Dzisiaj chciałabym podzielić się z Wami kolejnymi recepturami na kosmetyki z kuchennej szafki. Niedawno skończył mi się sklepowy hydrolat do twarzy i postanowiłam w zamian stworzyć na jego miejsce własny zastępnik. Przygotowanie toniku do twarzy jest bardzo proste. Wystarczy zaparzyć herbatę, przelać do szklanej buteleczki i już mamy gotowy tonik. Zamiast herbaty można użyć także innych naparów ziołowych, np. rumianku czy nagietka. Jeśli chcielibyśmy przechowywać dłużej ten kosmetyk, trzeba by było wzbogacić go o konserwanty. Ja jednak używam go na bieżąco i tak codziennie piję herbatę, a więc po prostu odrobinę naparu odlewam sobie do buteleczki. Przygotowanie własnego odświeżającego płynu do płukania ust jest również bardzo prostym zadaniem. Potrzebujemy jedynie wody i kropli spożywczego olejku miętowego. Ten produkt również przygotowuję sobie na bieżąco, a więc codziennie przed myciem zębów nalewam po prostu wody do szklanki, dodaję do niej kroplę olejku z mięty pieprzowej i płyn jest już gotowy. Bardzo lubię takie proste i szybkie sposoby na stworzenie własnych kosmetyków. W przyszłości będę się dzielić kolejnymi recepturami na inne produkty, a więc jeśli nie chcecie ich przegapić, to zachęcam do subskrybowania kanału.